Szanowni Państwo, otwieram uroczystą sesję Rady Miejskiej w Wolsztynie. Piękną tradycją Rady Miejskiej w Wolsztynie jest organizowanie uroczystej sesji w dniu piątego stycznia każdego roku. W dniu upamiętniającym zwycięski zryw powstańców wielkopolscy. Jest to data szczególna dla Wolsztyna, bowiem dziewięćdziesiąt lat temu w wyniku Powstania Wielkopolskiego zostało wyzwolone nasze miasto. Na uroczystych sesjach staramy się przywoływać bohaterów tamtych lat, często opłacany własnym życiem, patriotyzmem, który jest naszą dumą. Wskrzeszamy pamięć o czasach, kiedy w walce, poświęceniu, bohaterstwie odradzała się nasza ojczyzna. Jesteśmy dumni, bo Wielkopolska miała w tym swój wielki udział. Dobrze jest znać historię własnego narodu, kraju, regionu. Ta wiedza pozwala nam ocalić tożsamość i buduje świadomość, rodzi poczucie przynależności narodowej. Tradycją jest też, że w dniu piątego stycznia wręczamy odznaczenia zasłużony dla ziemi wolsztyńskiej i takie odznaczenie również dzisiaj zostanie wręczone. W tym szczególnym dniu będziemy świadkami jeszcze jednej uroczystości nadania Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie imienia Powstańców Wielkopolskich. Rada Miejska dnia dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku podjęła uchwałę w sprawie nadania oznaczenia zasłużony dla ziemi wolsztyńskiej. Oznaczenie to przyznaje się osobom fizycznym, prawnym oraz organizacjom gospodarczym, społecznym, zawodowym, naukowym oraz kulturalnym jako zaszczytne wyróżnienie za zasługi położone dla ziemi wolsztyńskiej we wszystkich możliwych dziedzinach gospodarki, wiedzy, kultury, sztuki i polityki.
Jan Woś urodził się dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku we wsi Wioska w powiecie wolsztyńskim. Obdarzony silnym i niepokornym charakterem, od wczesnej młodości związał się z wojskiem. Już w wieku czternastu lat wstąpił do szkoły podoficerskiej dla małoletnich w Koninie. Przydzielony po jej ukończeniu do dziewiątego Pułku Piechoty Legionów w Zamościu, podjął naukę w działającej przy pułku szkole podchorążych. Specjalizował się w zakresie taktyki walki z użyciem broni przeciwpancernej. Pod okiem majora dyplomowanego Mariana Kopańskiego z oddziału drugiego Sztabu trzeciego Dywizji Piechoty Legionów szkolony był także do pracy w wywiadzie. W wojsku odebrał też staranne wychowanie patriotyczne, zwłaszcza pod wpływem wielkiej osobowości dowódcy dziewiątego Pułku Piechoty Legionów w latach trzydzieści sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć pułkownika Stanisława Sosabowskiego, późniejszego generała.
Druga wojna światowa, począwszy od kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to dla Jana Wosia czas walki. Najpierw jako żołnierza Wojska Polskiego, następnie w strukturach Związku Walki Zbrojnej i wreszcie w szeregach Armii Krajowej w rejonie Zamościa. Kilkakrotnie w tym czasie N K W D wydało na niego wyrok śmierci, więc celem uniknięcia aresztowania przedarł się do Wielkopolski, gdzie dalej walczył w ramach ruchu Wolność i Niezawisłość, struktury Wielkopolskiej Samodzielnej Grupy Ochotniczej Warta, organizacji oporu wobec prosowieckiej władzy w Polsce, sformułowanej przez ostatniego komendanta Okręgu Poznańskiego A K, podpułkownika Andrzeja Rzewuskiego, pseudonim Hańcza. Po kolejnych amnestiach powrócił do Wolsztyna około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Borykając się z wieloma problemami codziennymi i utrudnieniami związanymi z brakiem przynależności do partii, zajmował wiele odpowiedzialnych stanowisk w firmach wolsztyńskich. Był między innymi prezesem zarządu P S S Społem w Wolsztynie, kierownikiem gospodarstwa kółek rolniczych w Mochach i aż do przejścia na emeryturę kierownikiem stacji testowej kur we Wroniawach. Wszędzie wykazał się dużą kompetencją i sprawnością w działaniu. Po upadku systemu komunistycznego powierzono mu funkcję przewodniczącego Komitetu Obywatelskiego w Wolsztynie, a po pierwszych wolnych wyborach samorządowych został burmistrzem Wolsztyna. Funkcję tę pełnił w okresie od szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Był to okres bardzo trudny dla odrodzonego samorządu. Wszyscy uczyli się wówczas zasad prawdziwej demokracji, a autorytet burmistrza Jana Wosia bardzo temu procesowi sprzyjał. W tym okresie zaczęły powstawać pierwsze gminne programy inwestycyjne, w szczególności w zakresie infrastruktury komunalnej.
Wręczyć to odznaczenie, ponieważ znamy się już tyle lat, ile funkcjonuje samorząd, a jednocześnie razem rozpoczynaliśmy pracę Tak. na przykład Urzędzie Także jest wszystko do tego
Burmistrzu, bardzo się cieszę, że to odznaczenie jest przyznawane w momencie, kiedy ja mam zaszczyt sprawować urząd burmistrza. Jestem bardzo wzruszony, przepraszam. Pan był dla mnie i będzie zawsze pierwowzorem w tych działaniach samorządowych. To jest właśnie to odznaczenie, bardzo proszę, wygrawerowane. Tu jest również etui z herbem miasta. Wiązanka kwiatów. Jedyna para się z tym zabierze.
Ja tylko też to.
Praca to jest najważniejsza rzecz, która może dać korzyści. I w związku z powyższym, jakbym się rozgadał, to i po co? Uważam i zawsze uważałem, że myśl przewodnią w pracy właściwej naszej to zachowanie godności człowieka, zachowanie godności ludzkiej. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, cieszę się, że dziś dostąpiłem tego szczególnego zaszczytu, jakim jest zabranie głosu w tym wyjątkowym dniu, który na zawsze powinien pozostać w naszej pamięci. Jesteśmy bowiem świadkami podwójnie doniosłego wydarzenia, na które składają się obchody dziewięćdziesięciolecia wyzwolenia Wolsztyna w Powstaniu Wielkopolskim oraz nadania Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie zaszczytnego imienia Powstańców Wielkopolskich, połączonego z uhonorowaniem tejże szkoły sztandarem. Trudno przecenić wyjątkowość chwili, w której dane nam jest uczestniczyć. Nie co dzień możemy brać udział w świętowaniu wydarzeń tej rangi. W sobotę dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące ósmego roku o godzinie dziesiątej złożeniem kwiatów na mogile pierwszego dowódcy powstania generała Stanisława Taczaka na poznańskim cmentarzu Zasłużonych Wielkopolan rozpoczęły się uroczystości upamiętniające dziewięćdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego w Poznaniu. Dziś my w szczególny sposób pragniemy uczcić to wydarzenie. Powstanie Wielkopolskie z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście było wydarzeniem, które nie miało prestiżowego szczęścia, mimo osiągniętego sukcesu. W okresie międzywojennym z przyczyn politycznych stało wyraźnie w cieniu czynu legionowego, a nawet powstań górnośląskich. W czasie drugiej wojny światowej powstańcy wielkopolscy byli przewidziani do eksterminacji w pierwszej kolejno-, pierwszej kolejności. Po wojnie ocena tych wydarzeń też była uzależniona od aktualnej tendencji propagandowej. Nie zmienia to jednak faktu, że Powstanie Wielkopolskie było jedynym polskim powstaniem narodowym, które zakończyło się pełnym sukcesem, a mimo tego Polacy często zdają się o nim nie pamiętać. Dokładnie dziewięćdziesiąt lat temu, w dniu piątego stycznia, oddziały powstańcze dowodzone przez Kazimierza Siudę, Nikodema Wojtkowiaka i Kazimierza Zenktelera po krótkiej, choć bardzo intensywnej walce wyparły załogę niemiecką i wyzwoliły Wolsztyn.
Udział mieszkańców Wolsztyna i powiatu wolsztyńskiego w powstaniu był bardzo liczny, co świadczy o głębokim patriotyzmie naszych przodków. I choć nie ma ich dziś z nami, to z całą pewnością są wśród nas ich potomkowie. Pamięć o powstaniu jako o rzadko którym wydarzeniu z naszej historii spaja w sobie w sposób znakomity trzy ważne elementy tradycji. Pierwszym elementem jest tradycja rodzinna. Duma z tego, że nasi przodkowie byli powstańcami, że walczyli o niepodległość. Elementem drugim jest tradycja lokalna i regionalna, przywołująca ważne wydarzenia z najbliższego otoczenia. A trzecim tradycja ogólnonarodowej walki o Polskę, o odzyskanie niepodległości po latach zaborów. Zwycięskie Powstanie Wielkopolskie odegrało ważną rolę w procesie polskiego wybijania się na niepodległość, przez co stanowi jedną z najchlubniejszych kart naszych ojczystych dziejów. Mimo upływu lat świadectwem tamtych wydarzeń pozostają pomniki i inne obiekty poświęcone pamięci Powstania Wielkopolskiego. W dniu dzisiejszym do ich grona dołącza Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie. Podkreślić należy, że wśród patronów szkół, nazw ulic, placów i osiedli upamiętniających sławne postacie i wydarzenia, powstańcy wielkopolscy zajmują znaczące miejsce. Dzieje powstańczego zrywu Wielkopolan dokumentują i ocalają od zapomnienia także, a może przede wszystkim, pomniki, mogiły powstańcze i tablice pamiątkowe. Miejsca pamięci Powstania Wielkopolskiego znaleźć można także w wielu miejscach naszej gminy, co jest swoistym odzwierciedleniem jego spontanicznego i powszechnego charakteru. Należy mieć nadzieję, że nadanie imienia Powstańców Wielkopolskich Gimnazjum numer dwa nie tylko przypomni o znaczeniu zwycięskiego czynu Wielkopolan, ale i przyczyni się do powstania miejsc nowych oraz do pozyskania kolejnych opiekunów już istniejących strażnic pamięci. Dzięki takim działaniom miejsca pamięci Powstania Wielkopolskiego także dla przyszłych pokoleń będą najważniejszym w regionie elementem patriotycznej tradycji. Każda mała ojczyzna ma swoich bohaterów. Rzecz w tym, żeby o nich pamiętać, przypominać o ich istnieniu kolejnym pokoleniom.
Żyją oni w pamięci ludzi, żyją jeszcze ich rodziny, ale czas płynie nieubłaganie. Rosną młode pokolenia, a świat wyciąga po nie ręce. Jeżeli odejdą ze swych stron bez zaszczepionej w pamięci troski o historię małej ojczyzny, to wkrótce o swoich bohaterach zapomną. Nasz region jest bogaty w wydarzenia historyczne. Rzecz tylko w tym, aby chcieć tę historię poznawać. Przeżywamy dziś doniosłą chwilę poświęcenia i nadania sztandaru oraz imienia naszemu gimnazjum. To ogromny zaszczyt i wyróżnienie. Dlaczego sztandar ma tak duże znaczenie i wartość? Otóż sztandar, nazywany pierwotnie chorągwią, wywozi, wywodzi swój początek z dawnych znaków bojowych i rozpoznawczych, które stanowiły ośrodki skupiające wojowników podczas bitwy. Już wtedy wiązano z nimi pewne treści ideowe. Powtarzający się w nich motyw bóstwa nadawał im na pół sakralny charakter, co sprawiało, że chorągwiom przysługiwała cześć i szacunek. Utrzymanie znaków i walka w ich obronie należały do podstawowych obowiązków wojownika. Nasi przodkowie niejednokrotnie dawali dowody najwyższego uszanowania barw narodowych i gotowości przelewania krwi za sztandar. Najlepiej o roli sztandaru świadczą słowa prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Sztandar to symbol, świętość. Jego miejsce tkwi gdzieś między hymnem narodowym a przysięgą wojskową. Droga młodzieży, sztandar, który przed chwilą został wam przekazany, jest symbolem waszej małej ojczyzny, jaką jest szkoła i jej najbliższe otoczenie. Nawiązuje on do tradycji narodu. Jest symbolem integracji szkoły z naszymi wielkimi przodkami, powstańcami wielkopolskimi. Pamiętając o wymowie sztandaru, należy okazywać mu cześć i szacunek. Zaś uczniowie stanowiący poczet sztandarowy niech pamiętają, że spotyka ich niezwykły honor i zaszczyt. Szanowni Państwo, nauczyciele i wychowawcy, jestem pełen uznania dla wszystkich, dzięki którym nadajemy dziś imię i sztandar Powstańców Wielkopolskich Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie. Pamiętajmy jednak, obyśmy nie kończyli tylko na nadawaniu imienia, nazw ulicom i budowaniu pomników. Przede wszystkim dbajmy o zachowanie pamięci O przyszłości, o przeszłości w świadomości młodego pokolenia. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, uchwała numer dwadzieścia dwa łamane na sto siedemdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące osiem Rady Miejskiej w Wolsztynie z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące ósmego roku w sprawie nadania Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie imienia Powstańców Wielkopolskich. Paragraf pierwszy. Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie przy ulicy Mickiewicza cztery nadaje się imię Powstańców Wielkopolskich. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Wolsztyna. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku. W tym miejscu przekażę uchwałę pani dyrektor Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie.
Mnie nie pozostaje nic innego, jak serdecznie podziękować w imieniu dyrekcji, nauczycieli, całej społeczności naszego gimnazjum. Podnosząc do góry tą uchwałę, możemy stwierdzić, że od dzisiaj nasze gimnazjum jest imieniem Powstańców Wielkopolskich. Dziękujemy serdecznie.
Przed chwilą uczestniczyliśmy w ważnym wydarzeniu w dziejach naszej szkoły. Od dzisiaj wzniesiony wysoko sztandar będzie nam przypominał słowa: Zanieście przyszłym pokoleniom świadectwo wiary, nadziei i miłości. Bądźcie wytrwali. Nie wystarczy przekroczyć próg. Trzeba iść w głąb. Teraz proszę o zabranie głosu panią dyrektor szkoły.
Reforma oświaty zmieniła w zdecydowany sposób strukturę szkolnictwa. Ilość nowo powstałych szkół i placówek powoduje, że ich społeczności powszechnie stają przed koniecznością odpowiedzi na pytanie: kim winien być patron? Kto ma być wzorem dla naszych uczniów i dzieci? To pytanie przekłada się także na zasady budowania programu wychowawczego i kształtowania osobowości gimnazjalistów. Aby nadawanie imienia szkołom miało sens, patron musi mieć swoje miejsce w programie dydaktycznym i wychowawczym szkoły. Powinien inspirować na każdym etapie kształcenia, od pierwszej do ostatniej klasy. Patronem szkoły bądź placówki może być osoba, której dokonania dla dobra kraju lub regionu nie budzą żadnych wątpliwości.
Jest godna naśladowania przez swoje osiągnięcia lub legendarną symbolikę, z jaką przeszła do historii świadomości społecznej. Wybór patrona to jedna z najważniejszych decyzji w życiu każdej szkoły. I właśnie dzisiaj my, Gimnazjum numer dwa w Wolsztynie, z dumą przyjmujemy nazwę Powstańców Wielkopolskich dla naszego gimnazjum. Ten uroczysty moment nadania pozostanie długo w naszej pamięci, bo przecież już wcześniej próbowaliśmy na wiele sposobów wdrożyć uczniom wartości nieprzemijające. Działamy tak, by nasi uczniowie sami mogli je odkrywać i cenić. Wyzwaniem dla nas, nauczycieli, jest wychowanie dzieci na uczciwych i pracowitych ludzi. Uczymy samorządności, poszanowania dla tradycji, integracji ze środowiskiem lokalnym. I od tej chwili tradycją wychowawczą szkoły będzie dbanie o miejsca pamięci związanych z Powstaniem Wielkopolskim oraz coroczne obchody jubileuszowe. Tak obiecałam panu Kaczmarkowi i tego dotrzymuję. Myślę, Myślę, że wystąpię teraz takim z apelem do nauczycieli, dyrektorów szkół. Uczmy tak w naszych wielkopolskich szkołach, aby każdy uczeń znał nie tylko datę wybuchu powstania, ale był dumny z poczynań synów wielkopolskiej ziemi. Bo przecież my, Wielkopolanie, zawsze aktywnie uczestniczyliśmy w działaniach na rzecz rozwoju Rzeczpospolitej. Sprawdziliśmy się w każdej formie działalności na rzecz dobra społecznego. W czasie, gdy nie było szans w walce zbrojnej, prowadziliśmy najdłuższą wojnę w dziedzinie ekonomiczno-gospodarczej. Kiedy niezbędne okazały się działania zbrojne w celu odzyskania niepodległości, zorganizowaliśmy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku pierwsze zakończone sukcesem powstanie narodowe. Gdy przyszło bronić drugiej Rzeczpospolitej, Armia Poznań stoczyła nad Bzurą największą bitwę września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po drugiej wojnie, gdy komunistyczna władza zdławiła opór i odebrała wszelką nadzieję, to właśnie my, Wielkopolanie, powiedzieliśmy nie w robotniczym proteście dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Młode pokolenie Wielkopolan jest spadkobiercą tych pięknych postaw i zaangażowania w życie społeczne. Myślę, że warto o tym pamiętać, wchodząc w dorosłość. Będziemy uczyć i wychowywać w poszanowaniu tradycji i dla przyszłości.
Bo przecież naszym zadaniem jest uczyć i wychowywać młode pokolenie, a wychowanie należy do najtrudniejszych, a zarazem najciekawszych wyzwań w naszej pracy nauczycielskiej. Nasz sztandar będzie symbolem, który w chwilach trudnych dla naszej społeczności szkolnej wzmocni hart ducha i wolę zwycięstwa. Będzie uosabiał to wszystko, co jest najlepsze, co jest ludzkie, co jest godne naśladowania. Życzę sobie, aby ten sztandar stał się dla uczniów motywacją do podnoszenia umiejętności i do wytrwałej pracy. Pragnę, aby w jego cieniu uczniowie rzetelną nauką, pracą i wzorowym zachowaniem godnie reprezentowali nasz kraj, szkołę, naszą małą ojczyznę.
Szanowni Państwo, chciałbym wyrazić ogromny szacunek i uznanie dla społeczności miasta Wolsztyna, całej gminy Wolsztyn na ręce radnych właśnie Rady Miejskiej. Uznanie i szacunek za kultywowanie tych tradycji.
Gratuluję wyboru patrona, patronów wielu dzielnych, mądrych ludzi. Życzę, aby to święto było początkiem nowej tradycji i nowej historii w szkole. Życzę dużo, dużo wspaniałych doznań.
Kyrie eleison, Chryste eleison. Boże Ojcze, któryś wywiódł lud Twój z niewoli egipskiej i wrócił do ziemi świętej.
Wróć nas do ojczyzny naszej!
Synu Zbawicielu, któryś umęczony i ukrzyżowany zmartwychwstał i królujesz w chwale.
Wzbudź z martwych ojczyznę naszą!
Matko Boska, którą ojcowie nasi nazwali Królową Polski i Litwy.
Zbaw Polskę i Litwę!
Święty Stanisławie, opiekunie Polski.
Módl się za nami!
Wszyscy święci, opiekunowie Rzeczypospolitej naszej.
Módlcie się za nami!
Od niewoli moskiewskiej, austriackiej i pruskiej.
Wybaw nas, Panie!
Przez męczeństwo trzydziestu tysięcy rycerzy barskich poległych w wojnie za wiarę i wolność.
Wybaw nas, Panie!
Przez męczeństwo wszystkich żołnierzy zamordowanych przez Prusaków.
Wybaw nas, Panie!
Przez męczeństwo wszystkich żołnierzy zaknutowanych przez Moskali.
Wybaw nas, Panie! Przez krew wszystkich żołnierzy poległych w wojnie za wiarę i wolność. Wybaw nas, Panie! Przez rany, łzy i cierpienia wszystkich niewolników, wygnańców i pielgrzymów polskich. Wybaw nas, Panie! O wojnę powszechną za wolność ludów. Prosimy Cię, Panie! O grób dla kości naszych w ziemi naszej. Prosimy Cię, Panie!
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, ach, jak długo cierpienie Twe trwa.
Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisa już pląd, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon.